Panie trenerze, mam nadzieję, że ogląda pan mecz Legii w Dortmundzie.
Nie, w domu.
Nie?
Ale oglądałem. W Dortmundzie niestety nie.
Bo, bo chciałem zadać, chciałem zadać właśnie pytanie. Taki y, jeden wspólny mianownik z meczem Śląska w Poznaniu, że obie drużyny zagrały tak bardziej ofensywnie niż, y, niż defensywnie. I czy jakieś wnioski przed meczem z Legią z tych dwóch spotkań pan wyciągnął?
Znaczy na pewno więcej wniosków, jeżeli chodzi o nasz zespół. I, nasz, i nasze spotkanie, które zagraliśmy w Poznaniu. Bo oczywiście można mówić o, o grze ofensywnej, stwarzaliśmy sytuację, ale pierwsze pytanie, pierwsza wątpliwość jest taka, że ich nie wykorzystaliśmy. To jest pierwsza rzecz, nad którą pracowaliśmy w tym tygodniu. A druga, dlaczego przeciwnik strzelił nam trzy bramki? Tak, bo można grać słabo w ofensywie i wtedy mecz kończy się zero zero. W związku z czym to był główny, e, główny e, taki cel tego mikrocyklu. Natomiast przygotowując się do meczu z e, Legią, nie skupialiśmy się na meczu Legii z e, Borussią Dortmund, ani na meczu Legii z Realem Madryt, raczej na tych meczach, które Legia rozegrała w Ekstraklasie.
Panie trenerze, chciałem zapytać o stan zdrowia Mariusza i Augusto, bo z tego co wiem, wczoraj mieli mieć U S G jeden i drugi. Jak to w ogóle wygląda? Czy oni są obaj zdolni do gry, czy żaden zdolny do gry, czy jeden zdolny do gry i który?
Znaczy, o którego Mariusza pan pyta?
Pawelca cały czas, no bo nie trenował od, od kilku dni.
Z Mariuszem Pawelcem jest tego typu historia, że został wyłączony z treningu. To jest mm, sytuacja, która ciągnie się od dłuższego czasu. On mógłby trenować, natomiast decyzja moja była taka, że go wyłączymy, on przejdzie proces y, odbudowy chrząstki, bo tam są sprawy zwyrodnieniowe po to, żeby mógł rozpocząć okres przygotowawczy w pełni zdrowia. Dlatego y, moja decyzja była taka, żeby już do końca sezonu go wyłączyć. Oczywiście w rozmowie, którą miałem z nim, bo to jest w pełni oddany zespołowi i Śląskowi piłkarz, on cały czas mówi o tym, że jest do dyspozycji i jest do dyspozycji, bo on może grać. Natomiast nie chcę szafować zdrowiem tego piłkarza i jeżeli nie będzie takiej potrzeby, to na pewno do końca sezonu go nie włączę.
Sezonu czy roku?
Roku, przepraszam. Czyli do końca, ty, do, do, do grudnia, do świąt. Bo tam jest sześć tygodni rehabilitacji. Natomiast jeżeli chodzi o Augusto, e, wygląda to optymistycznie, tak chcę powiedzieć. On wczoraj już odbył trening indywidualny i z każdym dniem idziemy do przodu. Mam nadzieję, że zdążymy z czasem.
Robert Skrzyński?
Panie trenerze, ja chciałem zapytać o zmiany. Czy udało się odciąć trochę drużynę od tego, co wydarzyło się w tym tygodniu, bo najpierw myśleliśmy wszyscy o meczu z Legią, a potem zaczęliśmy myśleć i rozmawiać i pewnie to się też na zespół przenosi o tym, kto został nowym prezesem, kto został nowym dyrektorem sportowym. To może nie jest taka komfortowa sytuacja dla pana czy dla drużyny, bo gdzieś no siłą rzeczy na pewno piłkarze też o tym, o tym dużo rozmawiali. Jak to udało się gdzieś zoptymalizować, żeby jedno i drugie, jedno drugiego nie przesłoniło po prostu. Dziękuję.
No jest to nowa, dla mnie na pewno nowa sytuacja. Pierwszy raz W mojej pracy przeżywam coś takiego, że zmieniają się władze klubu, a nie trener. Natomiast na pewno powiem tak, może trochę odwracając to pytanie, ja, ja chciałem serdecznie podziękować prezesowi Żelemowi i, i dyrektorowi Błońskiemu, bo to są osoby, które mnie tutaj przyjmowały, z którymi wiele miesięcy budowaliśmy zespół, budowaliśmy ten pion sportowy, bo za to odpowiadałem. I na pewno będę im dużo wdzięczny i na pewno wiele ja też wyniosłem z tej współpracy, więc, więc na pewno tutaj należą się duże podziękowania tym dwóm osobom. Są nowe władze. Ja myślę, że bardzo profesjonalnie zarówno nowy prezes, jak i nowy dyrektor sportowy do tego podeszli, jeżeli chodzi o przygotowanie zespołu. My z sobą oczywiście rozmawialiśmy, ale też spotkali się z piłkarzami. I, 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 i myślę, że to spotkanie dało dużo spokoju w szatni. A, a piłkarze koncentrują się tylko na, na tym, co nas czeka w, w niedzielę.
Nie?
Trenerze, ja chciałem... Aha, ktoś tam się przede mną.
Jeśli mogę, trenerze, to
Dobrze.
No proszę, bo to przecież.
spotkanie z Legią, to takie spotkanie jak każde inne, czy specjalnie do tego podchodzicie? Wiemy, że ma być trochę więcej kibiców, dużo mówi się też z nowymi władzami o tym, że jest czarny P R wokół Śląska i że to jest fajny moment, żeby e, polepszyć tą atmosferę, bo w kontekście dalszych spotkań wszystkie będą trudne już do końca roku.
Czy nie ma łatwych spotkań w Ekstraklasie? Czy jest szczególne? No jest szczególne. Jest szczególne, bo dzisiaj z dużym zadowoleniem przyjąłem informację, że bodajże dwadzieścia pięć tysięcy biletów już się rozeszło, a my sami tego meczu, mówię o piłkarzach, nie wygramy, bo jest to bardzo trudne spotkanie, bo gramy z uczestnikiem Ligi Mistrzów, zespołem, który zremisował z Realem Madryt i strzelił cztery bramki Borussii Dortmund, więc na pewno to y, wsparcie kibiców będzie niezmiernie istotne i zachęcam do tego, że jeżeli ktoś jeszcze nie ma biletu na, na niedzielne spotkanie, to przyjdźcie, bo, bo, bo na pewno nam pomożecie. I dlatego jest to szczególne spotkanie dla nas, dla, dla piłkarzy, a myślę, że dla całego klubu. Po pierwsze przeciwnik, uczestnik Ligi Mistrzów, po drugie mm, szykuje się bardzo fajna, fajna frekwencja, będziemy mogli pokazać, że jesteśmy dobrym zespołem, a dla takich chwil się trenuje. I to trzeba jasno powiedzieć, my nie trenujemy dlatego, żeby sobie pograć w piłkę, tylko po to, żeby się to ludziom podobało i żeby zachęcić ludzi do tego, żeby przychodzili na Śląsk. E, wiadomo, że dzisiaj tak dużo ludzi jest, bo, bo przyjeżdża mistrz Polski. Natomiast mam nadzieję, że zagramy takie spotkanie, w którym e, Ludzie, którzy przyjdą, będą chcieli jeszcze raz nas zobaczyć w następnym spotkaniu z Pogonią Szczecin, bo to wsparcie jest niezmiernie istotne.
To ja tak może od siebie tylko dodam, że dwadzieścia pięć to w tej chwili jest taki bardzo realny cel. Że jeszcze może e, nie tyle zostało sprzedanych, ale już możemy, e, po prostu mierzymy w tyle.
Mhm. Trenerze, jeszcze o kwestię mentalną chciałem zapytać. Legii kwestię mentalną. Po takim zwariowanym meczu z Borussią <clears throat> Legia tutaj przyjedzie pana zdaniem i, i, i podejdzie do tego bardzo ofensywnie, za wszelką cenę będzie chciał udowodnić, że tutaj jest dominatorem tej ekstraklasy i w dalszym ciągu liczy się o walce o mistrzostwo, czy może Śląsk wykorzystać jakieś braki mentalne w, w tej drużynie? Na pewno w takiej sytuacji pan trener drużyną pewnie nie był, żeby w meczu Ligi Mistrzów przegrać takim, w takim stosunku, ale niejednokrotnie po takich porażkach na pewno pański zespół wychodził do drugiego spotkania. Jak to zazwyczaj wygląda?
Wie pan co, no, niewielu trenerów w Polsce jest, którzy w ogóle zagrali w Lidze Mistrzów, więc na pewno nie ja. Yy, I ja powiem tak, przyjeżdża moim zdaniem dzisiaj najlepszy zespół w Polsce. W tym momencie, tak? Bo możemy mówić o, o różnych momentach w Ekstraklasie, ale dzisiaj Legia idzie zdecydowanie do przodu. Yy, ma bardzo dobrych piłkarzy, często przerastających ligę. Yy, gra nieźle. I yy, myślę, że musimy zagrać bardzo dobre, prawie perfekcyjne spotkanie, żeby wywieźć punkty. Musimy być perfekcyjni w obronie i bardzo skuteczni w ataku. Ale to nie jest tak, że jesteśmy bez szans, bo, bo to nie chodzi o to, kto ma jakich piłkarzy, tylko kto jaki zespół stworzy. Jeżeli Śląsk będzie skonsolidowany i będzie realizował założenia taktyczne w tym meczu, to jestem przekonany, że stać nas na, na punkty z Legią Warszawa.
Panie trenerze, jest trener zadowolony z gry Sito na tej dziesiąteczce w Poznaniu? Powiem szczerze, mi się podobał, mimo, mimo tej jednej szczególnie sytuacji, gdzie, gdzie należało strzelić, to, to taki jasny punkt zdecydowanie tego zespołu był.
Nie, nie jestem zadowolony. Ale nie, dla, nie jestem niezadowolony z Sito, tylko z zespołu, z siebie i z wszystkich tych ludzi, którzy tworzą zespół, bo jeżeli się... Ja nie szukam alibi, jeżeli się przegrywa trzy zero, to nie można być zadowolonym. I mam nadzieję, że żaden z moich piłkarzy nie jest zadowolony, bo, bo widziałem to po ich minach. I oczywiście można sobie mówić, że mieliśmy sytuację, graliśmy otwarty futbol, mieliśmy jakiś tam swój pomysł. Natomiast przegraliśmy to spotkanie. I tutaj nie chodzi o Sito, czy nie chodzi o innych piłkarzy, tylko chodzi o to, że jesteśmy ambitnym zespołem i nigdy nie będziemy zadowoleni po przegranym spotkaniu.
Też chciałem zapytać o taktykę na, na, na ten mecz. Zakładam, że za wiele się w tej gestii nie dowiemy, ale jak ocenił Pan to, co, to, co było w Poznaniu, czyli taktyka z jednym defensywnym pomocnikiem? Wiadomo, że wynikała z tego, że, że Gonçalves nie był do gry, teraz już jest i, i, i czy raczej skłaniałby się Pan ku tej wersji z dwoma defensywnymi pomocnikami, czy być może ta, ta jedna szóstka, która daje większe pole manewru z przodu, też jest takim pomysłem na Legię?
Ja nie chcę powiedzieć, że się sprawdziła, bo, bo, bo wynik nie wskazuje. Natomiast analiza mm, stricte taka szkoleniowa pokazuje, że w wielu momentach wyglądało to nieźle. Chociażby analiza mm, pomeczowa dla, dla Lubosza była taka, że on niewiele miał roboty w Poznaniu, wbrew pozorom. Niewiele sytuacji wybronił. Natomiast straciliśmy trzy bramki, czyli przeciwnik nie stwarzał aż tak wielu sytuacji. My, my też pewnie można było je policzyć na palcach jednej ręki, natomiast graliśmy w Poznaniu, graliśmy z dobrym przeciwnikiem, dlatego na pewno od tego nie będziemy odchodzić. Natomiast musimy to poprawić, bo, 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 bo straciliśmy trzy bramki.
Trenerze, zagotowała się w trenerze krew, jak pan posłuchał, co tam pan Sławek Stępniewski przeczytał z podręcznika o definicji spalonego? Mi by trochę gul skoczył, powiem szczerze, bo dla mnie to jest podręcznikowy spalony ta bramka.
Wie pan co, ja już nauczyłem się, że nie dyskutuję z interpretacją sędziów, bo, bo nie ma sensu. Tak, no, no wiadomo, że, że praktycznie w prawie każdej sytuacji e, można to interpretować dwójnasób, czy rękę, czy, czy spalonego, czy, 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 czy jakiś inny faul i, i każdy będzie miał swoje racje, więc nie ma co nad tym się za dużo zastanawiać, po prostu trzeba przejść do porządku dziennego i grać dalej. No ja mówię tak, jeżeli będziemy posiadali piłkę i będziemy na połowie przeciwnika, to nie stracimy bramki, to jest prosta zasada. Jeżeli będziemy ją wysoko odbierali, będziemy mieli bliżej do bramki. Są to takie być może banalne rzeczy, ale bardzo prawdziwe. I jeżeli yy, Lasza nie przegrałby głowy, to by nie było tej sytuacji. Ja tak podchodzę do tej sytuacji, a nie do tego, czy tam był spalony, czy nie był spalony. Ja uważam, że zawodnik z pozycji spalonej absorbował Piotrka Celebana i Piotrek też o tym mówi, ale, ale to jest, sędzia mógł myśleć, że nie absorbował. No i, i tyle. No. Ja też to mogę powiedzieć, zresztą bardzo długo zastanawiałem się, dlaczego pan sędzia Musiał sędziuje w Poznaniu. Po tym, jak ewidentnie pomylił się na naszą korzyść w meczu z Zagłębiem Lubin, bo nie ma co tutaj mówić o jakichś rzeczach, które się nie działy. No i, i wiadomo, że to jest dobry sędzia, bardzo dobry sędzia. Natomiast z tyłu głowy będzie miał, żeby drugi raz się nie pomylić na korzyść Śląska Wrocław. No to, to jest takie prowokowanie pewnych sytuacji zupełnie niepotrzebnie. Można przecież pewne rzeczy dostrzegać i jest wielu bardzo dobrych sędziów, którzy mogło to spotkanie poprowadzić. Ja uważam, że sędzia musiał dobrze prowadzić spotkanie w Poznaniu, nawet bardzo dobrze. Natomiast, natomiast zastanawiam się, dlaczego jest taka decyzja, ale nie mi z tym polemizować.
Filip Potocki?
Mam jeszcze pytanie. <clears throat> Przepraszam, może a propos sędziów. Zdaniem wielu obserwatorów, być może nawet większości, najlepszy obecnie zawodnik Śląska, Adam Kokoszka, ma siedem żółtych kartek. Nie obawia się pan, że szczególnie w najbliższym okresie, kiedy, kiedy drużyny czekają trudne mecze, wypadnie na, na, na dwa spotkania? Jakoś rozmawia pan z nim, czy, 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 taka, czy, czy tego nie da się uniknąć?
Rozmawiamy, wie pan, rozmawiamy, ale uważam, że nie da się tego uniknąć. Tak? Rozmawiamy o tym, żeby nie była to kartka, która gdzieś tam nie będzie w ferworze walki, bo takie też mogą się przecież zdarzyć, bo to jest gra emocji. Po to, żeby czasami pohamował, pohamował te emocje i w ostatnich spotkaniach naprawdę to nieźle wygląda, ale jeżeli będzie sytuacja boiskowa, w którym dostanie, to po prostu musimy przejść do porządku dziennego i przygotować taktykę na kolejne spotkanie. I my tego na pewno nie unikniemy.
Trenerze, jeszcze tak chciałem uściślić, poza tymi zawodnikami, o których pytałem na początku, wszyscy pozostali są gotowi i zdolni do gry.
Czekam jeszcze na, na, na diagnozę, jeżeli chodzi o Mariusza Pawełka, bo też, znaczy to jest stłuczenie, natomiast zobaczymy na ile, na ile czy dzisiaj wyjdzie na trening, czy nie. Też po wczorajszym treningu. Ale dlatego zapytałem się, o którego Mariusza pan pyta, bo nie wiem, jak wywiad, wywiad dziennikarski działa, to może tam na tej kurtce można coś zauważyć.
Aha, okej.
Natomiast myślę, że, że będzie, będzie zdolny, bo jest to stłuczenie tylko. A reszta piłkarzy jest, jest, jest gotowa do grania.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli...
Trenerze, a tak jeszcze jedno na koniec, przynajmniej z mojej strony ostatnie. Jest pan już po rozmowie wczorajszej z Adamem Matyskiem. Jak w ogóle generalnie takie pierwsze wrażenia? Bo chyba do tej pory nie mieliście okazji się poznać osobiście. Będzie wspólny język z dyrektorem?
Zdziwi się pan, bo mieliśmy okazję. Ale, ale nie, nie, nie byliśmy w jakiejś takiej komitywie, że dzwoniliśmy do siebie. Natomiast spotkaliśmy się na jednym czy dwóch meczach. Kurtuazyjnie porozmawialiśmy. E, oczywiście, że spotkałem się z dyrektorem sportowym wczoraj na dłuższej rozmowie. Spotkałem się również z nowym prezesem i, i, i tyle mogę na ten temat powiedzieć. No, są rzeczy bieżące do, do tego, żeby realizować nasze działania, jeżeli chodzi o sport i, i się nad tym pochylamy. Nie, nie jestem w stanie ocenić, jak to pan tam użył tego słowa, co tam chemia czy coś tak.
No, coś w tym stylu.
Spokojnie, no, chemię to trzeba mieć w domu z żoną, a nie, a nie w pracy.
To jeszcze tylko a propos właśnie tej, tej rozmowy, bo mówił nam pan niedawno, że rozmawia pan z, z dyrektorem Błońskim na temat zimowych wzmocnień. Czy ewentualnie przekazał pan już nowemu dyrektorowi te swoje jakieś pomysły i, i, i czy on je również popiera, czy też ma już jakąś swoją wizję, bo wiadomo, że ma różne kontakty w Niemczech i gdzieś tam jeszcze i być może ma jakichś swoich zawodników, których panu zaproponuje.
Ja przecież mówię, że dużym plusem jest to, że mm, E, pan Błoński został w klubie, bo, bo oni codziennie mogą ze sobą rozmawiać, przekazywanie, przekazywanie pewnych obowiązków to nie jest tak z dnia na dzień, że się wejdzie w czyjeś buty i tutaj widzę, że, że fajnie to, to, to się odbywa i, i też rozmawialiśmy wstępnie o, o jakichś tam myślach w okienku kolejnym transferowym, a dla nas najważniejsze są te sprawy bieżące, czyli mecz z Legią, przygotowanie okresu przygotowawczego tego zimowego i to było clue naszej rozmowy, a nie personalia co do, co do jakichś tam ruchów transferowych zimą.